Cześć, witajcie, Krzysztof z tej strony. To jest obraz z kamerki Insta360 X4. Obraz jest, w sensie kamera jest na statywie, więc generalnie trzeba wziąć pod uwagę, że oczywiście dużo lepsza będzie ta jakość, bo jest na statywie. Mogę jeszcze zrobić oczywiście za chwilę też zdjęcie z ręki, ale myślę, że to Wam też wystarczy do tego, żeby sobie zobaczyć po prostu, jak to wygląda. Jest niedziela, mamy 21:15, czyli już jesteśmy tak naprawdę już w niebieskiej godzinie, już 7 minut po, więc tego możecie się spodziewać, jeżeli kupicie tę kamerę. Tak to wygląda, tak wygląda obraz. Wspomniałem, że ten obraz nie będzie zachwycający i myślę, że <laughs> część z Was sobie uzmysłowi właśnie, jak ta kamerka nagrywa, jak zobaczy to porównanie. Dobra, jeszcze tak, żeby było jasność, nagram też z tego oto aparatu, czyli z Samsunga S23 Ultra, że tak powiem, też materiał wideo, żebyście mogli mniej więcej sobie porównać, jak może nagrywać telefon, a jak nagrywa kamera. Insta360 X4. To jest obraz z szerokiego kąta. I tu jeszcze ze zbliżenia razy 1, żeby można było sobie zobaczyć mniej więcej, bo wiadomo, że też te aparaty czymś się różnią. I dodam też link do tych filmików, żebyście mogli sobie po prostu zobaczyć, jak to wygląda i sobie porównać, jak ta kamera nagrywa. Sama kamera oczywiście świetnie sobie radzi w warunkach dobrych, oświetleniowych i całkiem fajnie nagrywa, zarówno zdjęcia, jak i wideo. Generalnie sporo plusów versus tak naprawdę wcześniejsze modele. Ktoś nie ma, to jest jego pierwsza kamera, to nie zauważy tego, ale na przykład kamera jest dużo szybsza, w sensie dużo szybciej przesyła zdjęcia na przykład do telefonu, żeby można było później te zdjęcia obrabiać, więc to jest duży plus. Inne rzeczy, które generalnie są też oczywiście plusami, no to wiadomo, wyższy bitrate, jeżeli chodzi o wideo, no ale to jest, rozumiem, chyba normalne, jeżeli chodzi o wzrost, że tak powiem, z każdego modelu następnego, jakby muszą być jakieś różnice. Według mnie nadal jeszcze słabo nagrywa ta kamera po prostu w słabszych warunkach oświetleniowych, czyli w niebieskiej powiedzmy godzinie. W złotej też już nie jest to tak <laughs> też idealnie. Macie link na końcu tego filmiku do nagrania również, kiedy była dokładnie 21, przepraszam, dokładnie w momencie, kiedy był zachód słońca tutaj w Warszawie, czyli dokładnie 20:41. Więc możecie zobaczyć, jak to wygląda i mam nadzieję, że dzięki temu będziecie przynajmniej wiedzieli, czego się spodziewać po prostu, jeżeli kupicie tą kamerę. Tymczasem trzymajcie się, cześć! Jeśli podobał Ci się materiał, daj lajka, wpisz komentarz, subskrybuj kanał. Cześć!